Cóż za radosne wydarzenie wydarzyło się. Moi drodzy, dzisiaj wchodzę na stronę PFRON i co widzę? Już wam zaraz powiem, ale aż z radości, aż sobie dmuchnę w trąbkę. Słuchajcie, moi drodzy, okazało się, że w lipcu 2025 padł nowy rekord wpłat na PFRON, ale to taki specyficzny. Na początku pojawiła się siódemka. Firmy wpłaciły ponad 700 milionów złotych kar na PFRON. One pieszczotliwie są nazywane wpłatami obowiązkowymi. To są kary za unikanie zatrudniania osób niepełnosprawnych. Jedni się cieszą, drudzy się martwią. Urzędnicy się na pewno cieszą, bo kasa wpływa. Cóż, drodzy pracodawcy, widocznie wasza kondycja finansowa jest taka, że nie musicie szukać oszczędności. Jest dobrze. Co tam wzrost kosztów pracy, energii, podatki. Żyjecie sobie i hulacie. Nie jest dla was ważne to, że zatrudnianie jednej osoby niepełnosprawnej przyniesie korzyść miesięczną ponad 14,5 tysiąca złotych. Zapłacicie takiej osobie niepełnosprawnej pensję minimalną, ona będzie sobie pracować zdalnie i resztę zostawiacie w kieszeni. No ale po co, jak można płacić urzędnikom? Kto bogatym zabroni? Jak jeszcze długo wytrzymacie? Kiedy naprawdę zaczniecie szukać oszczędności? Czy ma być naprawdę jeszcze, jeszcze gorzej? Cóż, pożyjemy, zobaczymy. Ponad 700 milionów złotych kar na PFRON zapłaconych w czerwcu. Ale to brzmi. A zobaczycie, że za rok pojawi się ósemka na początku, pod koniec roku, tak myślę.